Cudowne małżeństwo, drodzy Państwo. Ola i Tomek Kawiorscy, od razu się uśmiechnęliście. <laughs> Dziękuję wam za to. Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Moja żona jest cudowna, bo?
No, mógłbym powiedzieć bardzo długą litanię, naprawdę, no, kocham w Oli praktycznie wszystko, i jej serce, i jej wygląd, no i prawie wszystkie cechy jej charakteru. No, jest naprawdę cudowną żoną, cudowną mamą, no i też takim prawdziwym przyjacielem, bo robimy wspólnie kilka projektów, więc, więc naprawdę jest cudowną żoną.
Ola, mój mąż jest cudowny, bo?
Nie ma dla niego nic niemożliwego. E, mam poczucie bezpieczeństwa przy nim, jest wspaniały, jest twórczy i zbudował małżeństwo, fundację, wspólnotę i cały czas <laughs> ma mnóstwo pomysłów, które realizujemy.
Ja muszę od razu powiedzieć, że z wami trudno jest się umówić ze względu na ilość pomysłów, które wy wdrażacie w życie. To nie są tylko takie pomysły, coś sobie wymyślimy, a później poczekamy, jakoś to będzie. Nie, nie, nie. Wy jesteście tym małżeństwem, które jak już powie A, no to ten alfabet dobiega końca tak naprawdę, bo przechodzicie przez wszystko. Jak się poznaliście, Tomek?
Poznaliśmy się tak naprawdę na wspólnocie, tylko to było tak w biegu, tuż po moim nawróceniu jakieś pięć lat temu. Tam zamieniliśmy kilka słów.
Ale już mi się zaczął Tomek tam podobać. Był, w, jakoś tam się mieścił <laughs> w moich jakichś takich um, no, upodobaniach, więc, więc już jakby zwróciłam na niego uwagę. A oficjalnie się poznaliśmy na Alfie, którą współorganizowałam, bo jakby organizowała je moja wspólnota, więc no, mogliśmy wtedy, bo byliśmy w jednej grupie, więc mogliśmy usłyszeć siebie, co mamy do powiedzenia, poznać się bliżej, więc to było takie fajne doświadczenie.
Tak, Ola mi już tam zaimponowała, dlatego że była jedyną osobą, która właśnie przed Alfą, przed tym kursem, razem z jednym tam właśnie z braci na Senatorskiej gotowała potrawy po to, żeby właśnie tam wszyscy mogli zjeść, więc przychodziła wcześniej.
A ja nie jestem w tym dobra. Ja lubię, bardzo lubię, tylko że mnie trzeba nauczyć, tak?
Aha, roz...
Że nie mam tego we krwi, nie umiem jakby łączyć składników sama z siebie, że naturalnie mi to wychodzi, tylko no jakby muszę się tego uczyć, więc ja pamiętam to doświadczenie, że ja biegłam z pracy, żeby zdążyć do tego brata na Senatorskiej i ten, i z nim właśnie gotowałam, robiłam wszystko, co ode mnie chciał, bo ja nic nie umiałam.
Ola, ale wiecie co, to w waszym wypadku y, sprawdza się to powiedzenie przez żołądek do serca, no bo twój mąż <laughs> zobaczył, że, że ty gotujesz, tak?
Tak. <laughs>
Tak, ale byliśmy też w jednej grupce dzielenia, tam też mieliśmy szansę bliżej się poznać. Także rzeczywiście już wtedy Ola, Ola wpadła mi w oko. W ogóle na ten kurs Alfa to jest taki zbieg okoliczności, że, że trafiłem, dlatego że chciałem jednego z moich bliskich znajomych przyjaciół właśnie Wojtka zaprosić do Medjugorje, a on współorganizował tą Alfę i mówi: Tomek, wpadnij do, na Alfę. <laughs> Więc ja sobie pomyślałem, jak ja teraz nie przyjdę na ten kurs Alfa, no to on też nie pojedzie do Medjugorje.
To nie pojedzie, tak. <laughs>
No i tym sposobem ja pojech- poszedłem na Alfę, on pojechał do Medjugorje i tam już w Medjugorje, bo tam Medjugorje było dwa miesiące później, już się wszystko rozwinęło i praktycznie po Medjugorje staliśmy parą.
Tak. Nie no, bo ksiądz Dominik, bo to było, to był wyjazd z księdzem Dominikiem Chmielewskim i on po prostu tak Tomka przedstawił, że to jest najlepszy kawaler, jaki został po prostu na rynku, że ja się bałam naprawdę, że wszystkie dziewczyny uderzą po prostu do niego, a on był twardy. E, no tak chyba wtedy się nikim nie interesowałeś bardziej.
Myślę, że ksiądz Dominik mnie trochę już znał.
Nawet wziął mnie do tańca, jak był e, sylwestrowa noc, więc no wtedy już tak czułam, że mu się podobam.
Tak.
Ale e, no to było takie seria fajnych wydarzeń, że była i ta alfa, gdzie mogliśmy się bliżej poznać, e, i ten wyjazd do Medjugorje, że, bo ja się przyjaźnię z siostrą Tomka i to też było ciekawe <laughs> doświadczenie pod tym względem, że ja nie chciałam, żeby ona pomyślała, że ja ją wykorzystuję, tak, żeby poznać jej brata, więc ja od razu jej w pokoju, jeszcze jak nie wiedziałam, czy coś będzie, nie będzie, powiedziałam jej: Aga, muszę ci coś powiedzieć. Ona co?
Twój brat mi się podoba.
No nie, bo ja powiedziałam tak, no podoba mi się ktoś. Ona mówi, no nie może mój brat. Ja mówię, no mój bra- no twój brat. A ona mówi, no nie. On? Ble. <laughs> Coś takiego to było.
No.
No ale to...
Mog- mogło tak być i właśnie Ola mówi, że ksiądz Dominik, że ksiądz Dominik zareklamował.
Ale nie wykorzystałam jej ani razu, żeby coś tutaj e, załatwić.
Załatw.
Powiem, że właśnie ksiądz Dominik może się martwił właśnie o mnie, że będzie mi trudno i dlatego postanowił mnie wesprzeć.
<laughs>
Może to z tego wynikało.
Tak, może z tego.
Także.
Jak, jak wyglądał moment, kiedy ty, Tomek, poprosiłeś Olę o rękę? Tak przeskakujemy trochę w czasie.
O, to było bardzo wzruszające, naprawdę. Ja się niczego nie spodziewałam, naprawdę, bo to było pod klasztorkiem brata Elia. W ogóle to był wyjazd do brata Elia na e, e, święta wielkanocne. To może ty powiedz, bo to do ciebie było <laughs> pytanie.
Tak. Tak. To już właśnie byliśmy mniej więcej rok czasu razem, byliśmy parą. No był COVID, więc musiałem ten pierścionek zamawiać w ogóle online, bo wszyscy, wszyscy jubilerzy, wszystkie sklepy pozamykane wtedy jeszcze były. I polecieliśmy właśnie w tym covidzie na Wielkanoc do właśnie mistyka, brata Eli, który właśnie przeżywa całą mękę Chrystusa, biczowanie, ukrzyżowanie, otwierają mu się stygmaty.
Ten właśnie czas wybraliście dla siebie.
Tak.
Tak, właśnie.
To, bo to był najlepszy tak naprawdę czas.
A tak naprawdę polecieliśmy tam grupą przyjaciół, bo polecieliśmy tam w piętnaście osób, z najbliższymi naprawdę przyjaciółmi i rzeczywiście w sam Wielkanoc o godzinie dwunastej właśnie na dziedzińcu, na dziedzińcu tego klasztorku Wśród znajomych, oni też o niczym nie wiedzieli, uklęknąłem i się oświadczyłem. No jeden właśnie z naszych przyjaciół, yy,
Od razu krzyknął, że nie ma zaręczyn bez terminu ślubu, bez daty ślubu.
Znaczy u was w ogóle jakoś szybko poszło, bo tak, znacie się rok, później Tomek prosi cię, Ola, o rękę, no i trochę jesteście <laughs> wywoływani do tablicy, no bo dobrze, są zaręczyny, to kiedy będzie ślub?
Tak. No właśnie.
dokładnie tak. Yy, no i właśnie zacząłem tak kombinować.
Ale ja naprawdę wyszłam za najlepszego organizatora na świecie. Tomek wszystko zorganizuje, naprawdę. On ma taki talent. No, jest takim urodzonym przywódcą, więc no nie bałam się, że coś może nie wyjść, no bo...
A żona jest moim najlepszym P R-owcem, jak widać, także...
Tak. <laughs>
<laughs> Idealnie się do, do, uzupełniacie. Prosisz Olę o rękę, no jest dziedziniec, jest hasło, no dobrze, to kiedy ślub? I co się dzieje?
No i tak od razu w głowie zaczęło mi chodzić, bo to był akurat kwiecień, czwartego kwietnia. No i tak mi zaczęły chodzić od razu no takie najbliższe daty mojemu sercu, czyli na przykład ósmego wrzesień, że, bo wiadomo, że to musiało być w jakiejś tam okolicy y, y, lata i jesieni. Y, no i tak pomyślałem najpierw, że ósmego wrzesień, ale y, inna para, która była z nami, właśnie oni mieli już zarezerwowany termin y, tak, na siódmego sierpnia.
I miejsce. Lipca. Oj, przepraszam, sierpnia, masz rację.
Tak, sierpnia i no i oni mówią, że słuchajcie, w tym miejscu jest właśnie jeszcze jeden termin czternastego, jest super miejsce i tak dalej. I rzeczywiście z tego powodu też wybraliśmy czternasty, więc tak naprawdę mieliśmy niecałe cztery miesiące.
Zaraz, zaraz, tego samego roku.
Tak.
Tak jest.
A to w ogóle jest ciekawa historia, bo ja miałam takie doświadczenie, że modliłam się, żeby Pan Bóg mi powiedział, kiedy wyjdę za mąż, bo nie chciałam się męczyć, stwierdziłam, że On jest naprawdę Bogiem Wszechmogącym, no to może mi to powiedzieć.
Okej.
Ale nie, nie spodziewałam się tego, że to będzie takie doświadczenie, że On naprawdę mi to powie i powiedział mi dwa i pół roku. I faktycznie to był jeden wolny termin e, tam w Zdunowie i to był czternastego sierpień, a on mi to powiedział dwa lata wcześniej, dwa i pół roku wcześniej, czternastego marca. Więc naprawdę no to było wyjątkowe i Pan Bóg dotrzymał jakby, no, przymierza, które, które ze mną zawarł, więc dla mnie to było naprawdę niezwykłe doświadczenie.
Tak, jesteśmy rok z hakiem po ślubie i jesteśmy przekonani, że no takie było, że to jest nasze powołanie, że jesteśmy dla siebie powołani.
No Tomek też to rozeznawał. No, no to może powiesz, bo <laughs> ja nie mogę za ciebie tego mówić, że też miałeś doświadczenia, tak, że jakby długo to rozeznawałeś na Kriżewac, nie?
Tak, tak, rzeczywiście no, droga mojego powołania, zastanawiałem się nad swoim powołaniem, czy kapłaństwo, czy małżeństwo. Wiadomo, że już Ole.
Bo ja byłam e, e, pewna, że to będzie małżeństwo, a Tomek tam nie do końca.
I właśnie jak <laughs> byłem na Kriżewacu właśnie tuż przed oświadczynami, czyli na Sylwestra, tam rzeczywiście otworzyłem Pismo Święte i w tym miejscu, w którym otworzyłem, prosiłem o taki znak, żeby tam było słowo żona, ślub albo wesele i rzeczywiście było w jednym zdaniu dwa razy żona. I to był dla mnie bardzo silny znak.
No to czego chcieć więcej, Tomek?
Tak, i wtedy od razu za, zacząłem poszukiwania pierścionka. <laughs> Więc jak znalazłem tylko pierścionek, był pierwszy tak
A moi rodzice
Ale wy wiecie, że wy
jakby możliwy wyjazd.
naprawdę.
jesteście zwariowani?
No troszeczkę jesteśmy.
Ola, a zaraz, zaraz, bo ty już powiedziałaś, a moi rodzice, bo ja jestem też ciekawa, z jakich wy domów pochodzicie?
<laughs> Ale musimy być.
Czy to szaleństwo to jest wyniesione z domów rodzinnych, Olu?
U mnie to na pewno. No na pewno, naprawdę. No chyba znacie moich rodziców, więc szczególnie tatę, który no tak.
No czego chcieć więcej? Tak. Ro- rodzina muzyków, rodzina kolorowa, głośna, no taka, przy której też się chce być.
Tak, ale moi rodzice jak już e, po roku naszego związku, to już chcieli do Tomka dzwonić i się z nim kontaktować, że no gdzie jest ten pierścionek, że no tutaj wszystko tak poważnie wygląda. No my się naprawdę, to było tak intensywne. Intensywna relacja pod tym względem, że my się codziennie widzieliśmy. Nie było dnia, żebyśmy nie spędzali go razem. No różne czynności.
No i co ten tata rock'n'rollowiec Darek Malejonek?
Nie, ja musiałam go zatrzymać. Ja mówiłam, nie, tato, zepsujesz mi związek, on pomyśli, że jesteśmy jakimiś wariatami, że ty dzwonisz do niego i y, usiłujesz y, na nim wywrzeć jakąś <laughs> decyzję.
De- deklaracja musi być.
Tak.
Tomek, a ty z jakiego domu pochodzisz?
Więc ja byłam bardzo spanikowana.
No tutaj masz tak kolorową rodzinę, tak głośną, radosną. A twój dom rodzinny?
Powiem, że dużo cech naszych domów jest bardzo podobna. Na przykład, nie wiem, chęć pomagania, którą ja też miałem zaszczepioną w domu, gdzie nawet czasem organizowaliśmy szlachetną paczkę, rezygnowaliśmy z prezentów dla siebie nawzajem pod choinkę, żeby zrobić wspólnie jakąś większą paczkę. Ale w większości jesteśmy zupełnie z innych domów, dlatego że rzeczywiście moi rodzice są bardzo pragmatyczni, też są bardzo, bardzo wymagający. My wszyscy od siebie jako dzieci dużo, dużo wymagamy. I, i są to zupełnie rzeczywiście ja i Ola, chociaż się bardzo kochamy i mamy cudowne małżeństwo, to jednak jesteśmy zupełnie jak ogień i woda, trochę inne charaktery.
Tak. Moi rodzice może dali mi bardziej przestrzeń, żebym się realizowała we własny sposób i żebym miała własne pomysły na swoje życie. Ale ja widzę takie podobne cechy u Tomka i u mojego taty, że to takie poczucie bezpieczeństwa, które ja mam, że nieważne jaką głupotę bym zrobiła, to oni zawsze potrafią mnie e, uratować z największej opresji.
I <laughs> naprawdę Tomek to wie, bo no ja jestem, no wiadomo, taka troszeczkę tak.
W gorącej wodzie kąpana.
Tak, ale też Ola jest naprawdę...
Więc ja wolę przepraszać niż o coś prosić po prostu, więc ja nie czekam na, często na zgodę, tylko działam od razu, więc naprawdę Tomek ma trudne zadanie. I mój tata też miał trudne zadanie, szczególnie w szkole, jak ja chodziłam, a ja nie lubiłam chodzić do szkoły. I miałam tyle nieobecności, ile mogłam mieć, żeby przejść do następnej klasy i roku. <laughs>
Słuchajcie, to skoro już o szkole mówimy, to jestem bardzo ciekawa, ponieważ na świecie pojawiła się wasza cudna córeczka. To jest w ogóle też przepiękna historia. Jak wy sobie wyobrażacie, jak córka przyjdzie do was? Niech to będzie klasa szósta albo siódma szkoły podstawowej. I córka przychodzi i mówi: tato, nie chcę chodzić do szkoły, wypisz mnie z niej, tam są same nudy. No, jaka córka, taka matka, jaka matka, taka córka, tak?
No.
Tomek, i co ty wtedy powiesz?
Tomek sobie poradzi.
Myślę, że postaramy się w niej zaszczepić, znaleźć pasję, zainteresować ją jakimiś, jakimiś przedmiotami, tak żeby jednak tą szkołę polubiła. Już teraz na przykład jak Rozalce, właśnie ona ma dopiero sześć siedem miesięcy, już jej czytamy książki, właśnie wybieramy książki, które są i sensoryczne, które po prostu chcemy, żeby ona w ogóle polubiła. Oprócz tego, że, że, że chcemy, żeby oczywiście ona się nauczyła mówić, czytamy jej, ale, ale oprócz tego chcemy, żeby w ogóle polubiła książki. Zobaczyła, że książki to jest coś fajnego, to nie jest coś nudnego, to jest coś zabawnego. No i tak samo chyba będziemy się starali obudzić w niej pasję do nauki, do szkoły, do rozwoju.
Być takim wsparciem dla niej we wszystkim.
Dobrze, dobrze, a czy chcecie obudzić w niej pasję do podróżowania?
No, mój mąż ma um, biznes turystyczny, więc na pewno ona będzie też dużo podróżować.
Yy, tak, yy, już, yy, no już była w, w dwóch podróżach zagranicznych, raz byliśmy w Medjugorje, a raz byliśmy też właśnie na spontanicznym wyjeździe na Maltę, gdzie nam odwołali, mieliśmy lecieć właśnie do Bratelli, do Włoch. Nasz, nasz lot został skancelowany. Już byliśmy na lotnisku, staliśmy przy bramce, kiedy on został odwołany, więc nie wracając nawet do domu, zabukowaliśmy inną destynację na Maltę i, po, i spędziliśmy tydzień na Malcie właśnie.
Ale to było na... Mhm, mhm. I to też był taki dar od Pana Boga.
Kochani, w tym szaleństwie jest metoda po prostu.
Tak.
Co przeszczepiliście ze swoich rodzin do waszej rodziny? Jaką wy jesteście rodziną, Tomek?
Myślę, że my jesteśmy zupełnie inną rodziną, czyli nie jesteśmy taką rodziną jak moja rodzina, ani taką jak Oli. Pomieszaliśmy te różne właśnie, myślę, że te głównie najlepsze rzeczy z obydwu rodzin. Na pewno jesteśmy bardzo spontaniczni, odważni, jakoś mamy zaufanie, że Pan Bóg to wszystko prowadzi i nie patrzymy do końca na konsekwencje, tylko jak czujemy, że jest coś fajnego, co można zrobić, no to wtedy w to wchodzimy cali.
Ola, to co wy robicie?
Tak, Tomek...
Mów! <laughs> A czy, zaraz właśnie chciałam dopowiedzieć, czego wy nie robicie.
Czego my nie robimy? No właśnie. Nie no, staramy się zaszczepić w ludziach właśnie tą e, Smykałkę do ewangelizacji, miłość do ewangelizacji, bo no to jest takie mm, najważniejsze dla nas, dla mnie i dla Tomka, żeby zapalać ludzi do pomocy, do, do wspólnoty, do rzeczy, które robimy charytatywnie. Naprawdę często nasza wspólnota dołącza do wielu projektów. Na przykład teraz akcję świąteczną robiliśmy, Zostań Mikołajem. I naprawdę to chyba większość ze wspólnoty osób wzięła w niej udział.
Tak, rzeczywiście mamy córeczkę, prowadzimy fundację, pomagamy właśnie też prowadzić wspólnotę.
Wy rodzinom pomagacie. Wy rodzinom pomagacie, konkretnym rodzinom w bardzo trudnej sytuacji.
Tak, rzeczywiście prowadzimy noclegownię dla właśnie Fundacji Oczami Nieba. Tam za tą fundacją kryje się tak naprawdę pięciuset wolontariuszy, którzy tam wkładają w to serce. Noclegownia ta no, powstała z porywu serca, miała działać miesiąc, dwa, no ale działa już dziewięć miesięcy, nadal pęka w szwach, przyjeżdżają kolejne osoby i no i staramy się właśnie pomagać im tak bardzo, jak, jak możemy. To są naprawdę przepiękne rodziny. No i też chcemy im po prostu stworzyć tutaj namiastkę miłości, pokoju, żeby mogli poczuć się przynajmniej przez chwilę po tych trudach wojny jak w domu. Rzeczywiście niektóre te osoby, które przyjeżdżają, no niektóre rodziny, no mieliśmy bardzo trudne przypadki, nie wiem, chłopca bez nóg, komu, któremu urwało, bomba urwała nogi, inne, inne rodziny, gdzie tata zginął od kuli snajpera i to są tak trudne.
Albo całe rodziny głuchonieme też były.
Tak, naprawdę bardzo takie historie, że, że to aż ciężko jest przestać pomagać, bo to są, no i te osoby są turbo wdzięczne, naprawdę. Później niektóre osoby, które zostają w Warszawie, ponieważ oni trafiają do nas na parę dni, my im w tym czasie szukamy miejsca stałego. Te, które zostają w Warszawie, często przychodzą do nas jako wolontariusze i pomagają później.
To dobro wraca, prawda?
Więc dokładnie tak. Także naprawdę to jest coś, coś pięknego. No i udało się w to zaangażować bardzo dużo osób, którzy poświęcają swój czas i tak naprawdę stworzyła się z, z tych osób i z nas taka paczka przyjaciół, gdzie robimy kolejne projekty. Teraz Olcia zrobiła tą drugą edycję Zostań Świętym Mikołajem dla dzieci z rodzin zastępczych z Podlasia. Ja też mówiłem już Oli, ponieważ rzeczywiście tego już jest dużo, jeszcze chcemy poświęcać czas Rozalce, jeszcze musimy mieć czas, żeby tak, dla siebie, żeby dbać o swoje zdrowie, o rozwój duchowy.
Dla siebie.
No ale Olcia, że tak powiem, jest też bardzo ambitna, także, także no, ta akcja będzie miała teraz za, za lada dzień finisz. Też z tych dwustu trzydziestu dzieci, które zostaną obdarowane prezentami, dziewięćdziesiąt pięć to są dzieci z domów dziecka z Mariupola i z innych, które trafiły do polskich rodzin zastępczych.
Tomek, twoja żona nie zwalnia i ona nie daje za wygraną, prawda?
Tak, tak, to jest prawda i, i, i rzeczywiście, ale mamy taki plan, żeby tak jakby coraz więcej czasu poświęcać rzeczywiście rodzinie, też Rozalce, bo ona też, no to jest taki nas...
Ale ona z wami jest przez cały czas.
Szczególnie, że jeszcze się docieramy. Tak.
Zobaczcie, ona jest z wami przez cały czas. Czy pomagacie, czy gdzieś jedziecie, macie przy sobie maleństwo. No i to też są takie y, trudy tego, jak zbudować y, no, taką fajnie funkcjonującą rodzinę. Y, Ola, coś cię zaskoczyło w macierzyństwie?
Brak snu. <laughs>
Ty śpiochu. <laughs>
Tak, um, szczerze nie, bo moja siostra już ma trójkę swoich dzieci, e, więc troszeczkę wiedziałam, na, na, na co się pisze, e, ale faktycznie jednak no, ten brak snu to jest taki najtrudniejszy dla mnie z dotychczasowych doświadczeń <laughs> macierzyństwa.
Jak dzielicie się obowiązkami w, w rodzicielstwie?
Oj, Tomek bierze takie najtrudniejsze case'y, czyli właśnie wstaje w nocy, jak ja nie domagam.
Tak.
E, tak, no bierze się za to rozwijanie jej na macie, bo ja też, no ja jestem taka wrażliwa, że dla mnie jest trudne, jak właśnie Rozalka płacze, e, no to moje jakoś serce krwawi wtedy, więc Tomek jest bardziej taki zmo- zmobilizowany, żeby właśnie ją rozwijać dobrze, więc, więc on bierze właśnie te takie najtrudniejsze case'y.
Ja powiem szczerze, że zaskoczyło mnie najbardziej to, że rzeczywiście można żyć. Powiem szczerze, że my żyjemy mimo tego, że jest Rozalka i z Rozalką jeszcze szybciej niż wcześniej. Myślałem, że rzeczywiście, że jak już się pojawi dziecko, że zwolnimy, że już się nie będzie dało, ale rzeczywiście Rozalka na przykład wstaje rzeczywiście o szóstej rano, no i wtedy jest tak zwany daddy time, czyli mój, przez dwie godziny, póki znowu nie pójdzie na kolejną drzemkę, więc mam wtedy dwie godziny rano córeczkę ze sobą, co jest piękne.
Że zwolnicie trochę. Tak.
No i też już rozpoczynam dzień z samego rana i mogę potem później pójść do pracy.
Ale też inspirujemy innych ludzi, bo faktycznie ją bierzemy ze sobą, bo tak jest łatwiej też nam. Żeby, bo ja jeszcze karmię, tak, maleńką, więc staramy się ją faktycznie, no, tam, gdzie możemy zabierać, ale też inspirujemy innych, że da się tak żyć, czyli nie zwalniać, tak?
Że rodzina niczego nie zabiera.
Tak.
Tak, byliśmy już na kilku weselach przyjaciół, to kupiliśmy oczywiście nauszniki wyciszające, ale byliśmy jednym z, jednymi z ostatnich gości, którzy wychodzą z imprezy, a nie, a nie pierwsi. Też ostatnio mieliśmy właśnie takie fundacyjne spotkanie w jednym z banków z ważnymi osobami i przyszliśmy tam z Rozalką, to troszkę byli zaskoczeni, ale rzeczywiście Rozalkę zabieramy dosłownie wszędzie.
Tak. Byli zaskoczeni. Ale jak poznali ją, no to faktycznie ona w ogóle nie płacze, jest grzeczna.
A co pierwsza dama powiedziała, poznając waszą córkę?
Może słodko.
Tak?
<laughs> Tak.
Słuchajcie, jaką chcecie być rodziną? Jaką chcecie być za kilka lat rodziną? I od razu mam do was przegorącą prośbę. Jeżeli będzie tylko istniała taka, taka możliwość, bardzo chciałabym z waszym dzieckiem porozmawiać, jak będzie miała sześć albo siedem lat, bo ciekawa jestem, co z tych rodziców wyrosło.
Mam nadzieję, że samo dobro, naprawdę. Na pewno chcemy dalej inspirować, zapalać właśnie ludzi do ewangelizacji, do zakładania rodzin, bo naprawdę rodzina to nie jest e, takie, no nie wiem, jak ludzie się niektórzy boją, że otwierać się przed drugim człowiekiem. Wiadomo, bywa, bywa tru, tr- są te trudności, tak, w małżeństwie, ale też można liczyć na ogromne wsparcie. My siebie wspieramy na okrągło w rzeczach, które organizujemy, we wszystkich projektach. Naprawdę, ja się niczego nie boję teraz. Tomek mi pomógł, w, żeby zdać prawo jazdy. To on mnie do tego jakby zapalił.
W którym miesiącu ciąży, Olu, byłaś, jak zdawałaś prawo jazdy?
W trzydziestym szóstym tygodniu zdałam.
Mhm.
<laughs> Tak.
Brawo.
Pomógł mi zda- zdać, e, napisać pracę magisterską, więc naprawdę no dużo takich rzeczy.
No i tuż i to wszystko Ola robiła w ciąży i rzeczywiście do ostatniego momentu, bo już jak zaczęła rodzić, pojawiły się pierwsze skurcze, to byliśmy na zakupach w galerii, więc Ola rzeczywiście do ostatniego momentu była bardzo, bardzo aktywna.
No Tomek mnie...
I jaką rodziną chcemy być za kilka lat? No myślę, że my już z Olą postanowiliśmy, że chcemy, chcemy na tyle, na ile to będzie możliwe, wspierać innych też, pomagać, ewangelizować, żeby żyć nie tylko dla siebie, ale żeby też gromadzić fajnych ludzi wokół siebie i razem budować i inspirować, budować i szerzyć po prostu dobro wśród, no, wśród dzieci, młodzieży, bo to jest...
Tak, chcemy na pewno być rodziną otwartą na życie, kochającą się, żeby no pokazać, że są małżeństwa, które się, em, wiadomo, każdy się kłóci, ale że to nie niszczy tego małżeństwa, tak? Że jakby jest ta jedność i no przede wszystkim chcemy postawić też na siebie, bo no teraz trochę brakuje na to czasu, więc na pewno ten nowy rok to będzie też takie postanowienie, żeby więcej ze sobą spędzać tego czasu, żeby się poznać, bo wiadomo, że teraz jeszcze się e, tak docieramy, ale no już coraz więcej, e, coraz bardziej się poznajemy, więc e, myślę, że to wszystko idzie naprawdę w dobrym kierunku, bo Bożym kierunku. No.
A jak się kłócicie, to o co się kłócicie? Jak te kłótnie wyglądają? Bo ja coś czuję, Tomek, że ogień siedzi obok ciebie.
<laughs>
Tak, tak, rzeczywiście, rzeczywiście to
<laughs>
Ja jestem psotnikiem.
jest, rzeczywiście to jest ogień. My jesteśmy takim troszkę włoskim małżeństwem, ponieważ obydwoje mamy swoje mocne zdanie na różne tematy i wiadomo, że, że tak jakby, żeby czasem, żeby jedna osoba próbuje przeforsować swoje zdanie, ale zawsze potem, że tak powiem, jest, nawet jeżeli jest różnica zdań, to zawsze później naprawdę my się bardzo mocno kochamy, nawet po minucie się już przytulimy czy przeprosimy.
No tak.
I
Znamy już swoje dobre strony, mocne i też te słabsze, więc też e, jakby jak już wiemy, e, jak, jaka jest atmosfera albo jaka się robi atmosfera, żeby tak, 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 nie przekraczać, żeby wtedy zwalniać, e, no e, wiadomo, <laughs> bywa różnie.
Żeby tej granicy nie, nie przekraczać. Mhm.
<laughs>
Posłuchajcie, jeszcze muszę y, zahaczyć o, o wasze domy rodzinne y, i o to, jakie życie wy wiedliście też przed, y, no przed pojawieniem się i Rozalki, no i przede wszystkim przed, przed małżeństwem. Jakie to było życie? Takie uporządkowane, czy jednak też takie życie, y, w którym ciągle coś się działo?
Chyba ciągle coś się działo, bo my jak zaczęliśmy jakby ze sobą być, to to też powstała wspólnota od razu, byliśmy odpowiedzialni za różne rzeczy przy wspólnocie, więc e, wydaje mi się, że no nigdy nie było takiego spokojnego czasu, żeby, żeby nic się nie działo.
tak, ja rzeczywiście zawsze byłem spontaniczny, potrafiłem na przykład na wymianę studencką wyjechać na drugi koniec świata do Singapuru, a później całkiem się wyprowadzić tam na kilka lat. Rzeczywiście jeździłem w różne dzikie zakątki kraju, lubia, założyłem właśnie tam firmę w Singapurze, więc rzeczywiście ta spontaniczność mi zawsze towarzyszyła. I to akurat chyba nas łączy z Olcią, to jest to właśnie chyba ta odwaga, bo rzeczywiście zaczynając nowe projekty, rozpoczynając różne nowe rzeczy, rzeczywiście nie boimy się, co będzie dalej. Naprawdę mam jakieś zaufanie, że to się wszystko potoczy w dobrym kierunku, czy to jest, czy to jest małżeństwo, czy to jest budowanie fundacji, czy jakieś, jakiekolwiek inne, inne projekty. I rzeczywiście w większości przypadków wszystko się kończy pomyślnie.
Czy gdyby któreś z was nie żyło życiem Kościoła, to czy wyobrażacie sobie, że bylibyście w stanie założyć rodzinę? Gdyby któreś z was było osobą niewierzącą, bo bardzo często tutaj w tej rozmowie też przejawia się ten temat dotyczący wspólnoty, więc jesteście ludźmi wierzącymi, działacie w Kościele, ewangelizujecie, a gdyby tak się przytrafiło, że któreś z was jest niewierzące, to?
Wydaje mi się, że to by było niemożliwe, bo ja wcześniej byłam w różnych relacjach i ja bym tego nie chciała po prostu dla siebie. Więc wydaje mi się, że ja bym nie mogła już wejść i zaufać osobie, bo nie chciałabym takich przepychanek, że ja bym chciała, bo ja tym żyję, ja kocham Pana Boga, I cały czas ciągnąć tę, tę osobę i a on by mnie ciągnął w swoją stronę i ja bym chyba się na to nie pisała, nie wiem jak Tomek.
A z mojej strony myślę, że naprawdę miłość nie ma granic. Jeżeli bym się zakochał w Olci, byłaby niewierząca, jakoś bym miał ten optymizm w sercu, że, że w końcu nasze ścieżki się złączą.
No dlatego mówiłam, że dla niego nie ma rzeczy niemożliwych. <laughs>
Także myślę, że dla mnie by to nie było problemem, jeżeli byłaby miłość. Oczywiście, o ile ta osoba by nie była jakoś wrogo nastawiona negatywnie, tylko do, czy do kościoła, czy do wiary, tylko jakby była taką osobą, która po prostu jeszcze nie ma bliskiej relacji z Panem Bogiem i jeszcze go nie poznała.
Ale jak pierwszy raz Tomek wszedł do mojego domu i moja mama poznała Tomka, to powiedziała tak. Fajny, ale trochę sztywny. <laughs> Bo faktycznie on teraz zmienił, bo teraz przyszedł elegancko oczywiście ubrany, ale no zaczął teraz się ubierać w bluzy, e, takie szersze spodnie, a wcześniej te...
Oczywiście pod wpływem Oli. Rzeczywiście małżeństwo troszeczkę zmienia, ale z mamą Oli mamy naprawdę super relacje.
<laughs> No ona go kocha, naprawdę. Ona dzwoni tylko do niego po prostu, że nawet ze mną nie chce rozmawiać.
Słuchajcie, jesteście tak cudni. Wiecie dlaczego? Ponieważ wy z taką miłością na siebie patrzycie, jak mówicie o sobie, to ja widzę, jak ty, Ola, po prostu spoglądasz na Tomka, a Tomek jak, jak wpatruje się w ciebie. Ja nie ukrywam, że was tak trochę od czasu do czasu poglądam w różnego rodzaju mediach społecznościowych i dla mnie to jest szok, że ty, Tomek, jesteś w stanie głośno, wyraźnie wykrzyczeć na ulicy, jak cudowna jest twoja żona i jak bardzo ją kochasz. Ciekawa jestem, co wyrośnie z Rozalki, jakim będzie połączeniem Oli i Tomka. Bardzo wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Dla całej waszej rodziny wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo.
Również dziękuję bardzo.